Przyczyną zmiany klimatu jest emisja gazów cieplarnianych. Ta emisja powoduje, że w atmosferze zwiększa się stężenie tych gazów, które zatrzymują więcej energii cieplnej, więcej ciepła. Więcej energii w atmosferze oznacza, że ta energia musi się rozładowywać. Ona się rozładowuje coraz częściej w postaci gwałtownych, ekstremalnych wydarzeń pogodowych. To są gwałtowne ulewne deszcze, to są bardzo silne wiatry, huragany, tornada, to są grady, to są tego typu zjawiska, które powodują bardzo wielkie straty materialne, które mogą zniszczyć w bardzo krótkim czasie dorobek życia ludzi, które powodują śmierć ludzi, które powodują ludzkie tragedie. Przeciwdziałać tym zmianom możemy jedynie poprzez to, że będziemy redukowali tą ilość energii zawartą w atmosferze, a więc będziemy zmniejszali emisję gazów cieplarnianych i będziemy powstrzymywali zmiany klimatu. Proszę pamiętać, że od czasów przedprzemysłowych stężenie dwutlenku węgla, jednego, tylko jednego gazu cieplarnianego, nie mówię o innych, wzrosło z dwustu siedemdziesięciu P P M do czterystu dziesięciu. To jest wzrost o ponad trzydzieści procent, a więc o tyle wzrosła ilość energii. To po prostu czysto fizyczne zjawisko. Ta energia musi się gwałtownie rozładowywać. Obok zjawisk ekstremalnych, wydarzeń, katastrof naturalnych powodowanych przez zmianę klimatu, drugim takim bardzo ważnym skutkiem tej zmiany jest wzrost niestabilności przebiegu pogody. To powoduje, że zmienia się między innymi rozkład opadów. Dla Polski prognozuje się, że większa ilość opadów będzie występowała w okresie zimowym, a mniejsza w okresie wegetacyjnym. To oznacza tak naprawdę problem przede wszystkim dla rolnictwa, bo to prowadzi do powstawania okresów suszy. Wysoka temperatura, mała ilość opadów, czyli woda zamiast zasilać glebę, zasilać rośliny, w dużym stopniu paruje, ucieka do atmosfery. Mamy już do czynienia z tym w Polsce. To nie jest tylko prognoza, to już jest rzeczywistość, dlatego że o ile w pięćdziesięcioleciu pomiędzy latami pięćdziesiątymi a końcem dwudziestego wieku susza w Polsce występowała średnio co pięć lat, w ostatnich dwudziestu latach występuje średnio co dwa lata. Od dziesięciu do piętnastu lat mamy coś, co nazywa się permanentną suszą letnią, czyli w Polsce co roku w niektórych regionach występuje susza rolnicza. Tak naprawdę katastrofalne są ostatnie dwa lata. Mówiliśmy o tym, że w zeszłym roku była susza stulecia. W tym roku ta susza była jeszcze większa. Zaczynamy mieć problem z tak zwaną suszą hydrologiczną, czyli brak wody powoduje, że zaburzone są stosunki wodne, że zaczyna brakować wody w rzekach, zaczyna brakować wody również podziemnej, czyli tych zasobach podziemnych, których my czerpiemy do picia, do zaspokojenia gospodarki przemysłowej, na-, naturalnej. To zaczyna być rzeczywiście bardzo poważnym wyzwaniem dla Polskich władz, bo no, woda jest podstawą życia. Można przewidywać, że rzeczywiście dostawy wody staną się znaczącą barierą dla rozwoju społeczno-gospodarczego Polski. Żeby nie było kryzysu, żeby nie było katastrofy wodnej, katastrofy ekologicznej i społecznej, my potrzebujemy programu małej retencji. My potrzebujemy dziesiątek, setek, a może nawet tysięcy małych zbiorników budowanych dla jednej wsi, dla jednej gminy, które będą na potrzeby rolnictwa i mieszkańców tej wsi zatrzymywały wodę i będą retencjonowały tę wodę. My nie możemy sobie pozwolić, nie powinniśmy dopuścić do tego, że będziemy zamiast tego programu małej retencji budowali wielkie zbiorniki, że będziemy betonowali polskie rzeki, bo to spowoduje jeszcze większy problem. To spowoduje, że woda jeszcze szybciej będzie z Polski uciekała.